Piękna pogoda, słuchajcie. Lecimy w góry. Jak zwykle super słońce świeci, zawsze nam się udawało. Jedne z ostatnich dalszych wycieczek w tym sezonie. No ale trzeba się przejechać. Pojedziemy szlakiem pijalni wód. Na przykład o, do Muszyny, Krynicy, do Piwnicznej. Motorki już prykają, czy traktorki. Sebastian też już jest gotowy. Także <laughs> jedziemy, no co wam powiem. Dobra, wjeżdżamy nad Jezioro Mucharskie. Pierwszy przystanek. Zapalić. Dychnąć. Zakurzyć cygareta. <laughs> O, widzicie jak pięknie. Ranny poranek. Dobrze to mówię? Poranek ranny. Poranek rano. <laughs> No. Tak. Ale tutaj fajnie jest. Zawsze tu było fajnie. O, Sebastian już czeka. <laughs> Tu z pół dnia. O. O, motorki zaparkowane. Idziemy zaraz w dalszą drogę. Jeszcze widok na zaporę, na całe jezioro Mucharskie. Nie na całe, część. Mówię po cichu, bo jestem zachrypnięty, ale to nic. Dobra, jesteśmy w centrum Jordanowa. Musimy nastawić nawigację, żeby nas coś nie ominęło po drodze dobrego do oglądania.
Dobra. No, jesteśmy w centrum Limanowej. Taka piękna bazylika. Aha, no, pomnik papieża. Ryneczek, tutaj gdzieś staniemy i coś tam sobie ogarniemy do zjedzenia. No, gdzieś się tu może... No, późną. No. O, zobacz, może, bo może być parking darmowy na ileś, wiesz? Dobra, idziemy zobaczyć, czy jest jakiś darmowy bilet na parking. Zobaczcie, jak tu rynek ładnie się prezentuje w Limanowej. Górę naprzeciwko widać. A nasze sprzęty fajne. Super. Zobacz, ile tam trzeba zapłacić. Widzicie, jak super, fajnie, klimatycznie. Każdy sobie robi zdjęcie z nami, fotografię.
Boję się o tą twoją nogę jeszcze. Dawaj normalnie, dawaj tą nogę. O.
Elegancko. A my w kebabiku sobie zaraz coś zszamamy. A teraz coś dobrego zjemy. Zobaczcie. Tu. Sebastian już je.
Samo zdrowie.
Tak jest. A motorki nic nie dostałem, dopiero paliwo potem. O, zobaczcie, w Starym Sączu piękny ryneczek. Dawno tutaj nie byłem. Ze 30 lat. Super. Ale tamte drzewa były wtedy, pamiętam.
Możesz, możesz. Dobra. O, bo... Rynek w Piwnicznej. Zobaczcie, jaki piękny ryneczek. Jezu, jak ja tu dawno nie byłem. No. <clears throat> O, jest tam motocyklista. Siemano. O, 30 lat tu nie byłem. Tak? O kurde. No ja pierniczę. Dobra, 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 dobra.
Muszę iść.
A tu Sebastian pójdzie zaraz kupić jakiś <clears throat> dla żony prezent. Zapunktować standardowo. A tu jest ten ryneczek w Piwnicznej. Kurczę, jaki on jest ładny zawsze. Jaki był taki wtedy, tak i teraz. Jest śliczny. Most w Piwnicznej, Poprad. <clears throat> Byliśmy się przejść. Ładny widok. A tam pojedziemy w stronę Muszyny i Żegiestowa. No. Dobra. Mężczyzno. Dobra, no. Ryneczek w Muszynie.
Ach. I piękny, ukwieciony. Piękny ryneczek, zobaczcie, jakie kwiaty. 30 parę stopni tu pokazywało na tym. Czekaj. Maszyny stoją. <clears throat> Tam się pójdziemy przejść tu tak w koło, wiesz?
Jasne.
Czekaj. Super ryneczek. Cyk, muszę podnieść szybkę, żeby było lepiej widać. Rynek w Muszynie. Zawsze mi się podobały, tam są takie stare domki. Zawsze mi się podobały. No raz tutaj albo dwa razy byłem 40 lat temu. No ale super. I kurde, mało turystów. Fajne miejsce. Super. Teraz idziemy zobaczyć ogrody biblijne. Słynne. Zobaczymy, czy są takie piękne, jak je przedstawiają.
Jak my.
Na Google, jak my i nasze motory. <laughs> No zobaczymy, idziemy tam. No zobaczcie tutaj w Muszynie te domeczki takie stare. Uliczki takie i takie małe domki. No po prostu rewelacja. Film tego nie oddaje, ale musicie mi uwierzyć na słowo. Zobaczcie, jaka piękna ta dróżka jest z tymi domeczkami niskimi. Super. Faktycznie, taka jak ją pamiętam, taka jest dzisiaj. I zero turystów, pusto. Fajnie, cisza taka. Doszliśmy na koniec Muszyny. Piękny kościół. Ładnie odrestaurowany. Super. A tu jest cała ulica właśnie do samego rynku. Na końcu jest wieża zamkowa. A tu piękny kościół w Muszynie. Tu stara plebania. A tu są te słynne ogrody biblijne. Pójdziemy je obejrzeć, wiesz? Chyba się nie wpłaci wstępu, nie? No to jak się nie płaci, to idziemy. <laughs> O, tu się można ochłodzić, nie?
Sebastian kąpiel zrobi tutaj, będziecie mieć nagrane, <laughs> jak się kąpie, ale jak się będzie rozbierał, to nie.
Nie będziesz nagrywał.
<laughs> Nie będę nagrywał. Zobaczcie, jakie to są fajne. Do tego muzyczka idzie. Ale dużo nie będę tu nagrywał, bo tu jest taka cisza i dobra atmosfera. Spokojnie. Słuchajcie, te ogrody biblijne są tak zrobione ciekawie, z pomysłem, że są na zasadzie takich jakby stacji z różnymi takimi kwiatami, drzewami oliwnymi i <clears throat> każda stacja to jest jakieś takie jedno z ważniejszych wydarzeń z Biblii. Czyli począwszy od Mojżesza po śmierć Chrystusa, niebo wstąpienie i w ogóle, nie? Ciekawie ktoś to pomyślał, że takie zrobił. I przy każdej takiej stacji jest opis, motyw z Biblii, no i mała jakaś figurka lub jakieś takie przedstawienie artystyczne w postaci jakiegoś obrazu lub drzewka lub czegoś innego. No, bardzo ciekawe to jest, powiem szczerze. No i tak to się skończyło. Dzisiejsza przejażdżka do Muszyny. Teraz idziemy motorki odpalić i lecimy do Krynicy. Ostatni punkt dzisiejszej wycieczki. Krynica. Nie morska, nie morska. Zdrój. Zdrój na dole. Czyli żegnamy ryneczek w Muszynce i lecimy na Krynicę. Dobra, pomału się możemy składać. Dobra. Dobra. O, tutaj jeszcze z motocykla piękna uliczka w Muszynie. Zobaczcie, ze starymi budynkami, nic nie ruszone, nic nie zmienione, zero nowoczesności. Wszystko w oryginalnym stanie. Przefajna jest ta ulica. Widać tutaj takie wejścia, w każdym domu były takie wejścia. W jednym są oryginalne wejścia, a w drugim są troszeczkę odnowione. I wszędzie kwiaty, wszędzie kwiaty po prostu. Piękna, piękna ulica. No i zakończona kościołem i ogrodami biblijnymi. Polecam do zwiedzenia. Można refleksje fajne i to tutaj przeżyć. Wjazd do Muszyny. Nie do Muszyny, co ja mówię, do Krynicy. <laughs> Jesteśmy w Krynicy. Tu już jest dużo turystów, widać, że jest dużo, no.
Tu jest parking też jakiś. Tak. Dobra, tak zrobimy, tak jak mówisz, no. <clears throat> Rundka po Krynicy. No właśnie, też wiadomo. Tutaj to jedno wielkie targowisko. Odpust. Jak wszędzie ten. <laughs> Dobra, zmieszczę się tam obok, zmieszczę się chyba. No. Dobra, no jasne. <clears throat> Graj, buczy. A, piękna Krynica. Wycieczka w ostatnim punkcie naszego zwiedzania. Zobaczcie, jak ładnie jest. Tutaj już jest bardzo dużo ludzi i turystów, ale generalnie jest bardzo ładnie. I sam taki ryneczek jedynie, jakby to tak można było nazwać. No, turystyka kwitnie w Krynicy. Tu jest fajnie. Podoba mi się. Super tu jest. Piękna pogoda. Chmura jakaś naszła. <clears throat>
Ale dobrze, bo cień jest.
Górale straszą, że może chlupnąć, ale to z tego nic nie będzie po prostu. Nic z tego nie będzie, na pewno nic z tego nie będzie. Tutaj taki piękny deptak, taka trasa. A tu różne pamiątki. Widzicie, jakie fajne? Jak na odpuście, trochę lepsze. Super. O, tutaj jakiś dom zdrojowy, nowy i targowisko, wielki odpust.
Nowy.
Ale my szukamy pijalni wód, nie piwa, a wód. <laughs>
Dlatego nam ciężko idzie.
Piwa by się wypiło, ale niestety motorki by tego nie zniosły. <laughs> Słuchajcie, jesteśmy w pijalni wód. Piękne roślinki. Idziemy się napić śmierdzących siarczanków. Potem będziemy dobrze po drodze dokładać turbo do swoich motocykli z naszych organizmów. <laughs> No i co?
No tu masz cennik.
O kurde. Zobaczymy, ile to kosztuje. Dobra. Dobra, słuchajcie, teraz pijemy takie wody. Widzicie, czym one się różnią? No, z wyglądu niczym, ale ta jest na testosteron, a ta jest na siłę, a ta jest na witalność. <laughs> Także smacznego i sączymy. Tak? Patrz, jaki fajny motocykl. <laughs> Świetny jest.
A, super.
Koszyczka.
Pak, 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 pak.
Tak, pod prąd płyną. Mszana. Stoimy na światłach, ale nie przeciskamy się, bo w lewo skręcamy, zajęte tam jest wszystko, jak nie wiem. Także dzisiaj w tym momencie tutaj jedziemy grzecznie. Tak, zdarza nam się. <laughs> Dobre, dobre. Dobra, jesteśmy w Mszanie Dolnej, w drodze powrotnej.
Siedzimy sobie tutaj na schodach pod jakimś super, super marketem dawnym. Pijemy, palimy i jedziemy dalej. Wycieczka się udała, deszczu nie było. Potężna chmura nas ominęła, coś tu lało, ale my jesteśmy suchi i susza jest na drodze. No to na razie. Nagrać. Słuchajcie, żarówa strzeliła. Trzeba było wymienić żarówkę. Nieźle. Mała awaria, jak to się mówi. Ale już zrobione. Przygotowani na taką awarię żarówkową. Także już jest wymienione i możemy jechać. Dobra. Dobra, ja sobie tutaj wjedziemy w Jordanowie. Jak będziesz kupował, to ja sobie podepnę tylko pod interkom, bo bateria słabnie już. Bo była mało podładowana. To interkom podbijemy, żeby nie brakło. Także zajeżdżamy i będzie. Dobra, zatrzymaliśmy się w Jordanowie. Jest rynek w Jordanowie. Seba poszedł kupić sobie, zrobić zakupy, coś do picia. Poszedł tu do spożywczaka. A ja muszę się napić. Strasznie gorąco. Za grubo się ubrałem. Także muszę teraz cierpieć. No. Żarówa wymieniona. Słuchajcie, spaliła się żarówa. Raz do roku mi się pali. Przez to zapalanie na światłach. No. Nie mam opcji na zmianę tego. No ale trudno i darmo. Trzeba wozić w zapasie. A wymiana 3 minuty, także nie jest źle. Dobra. Co?
A będziesz nagrywał coś?
<clears throat> No nie, dobra, no, siedź. Dobra, siedzimy sobie tutaj w Jordanowie na krawężniku.
Kurzymy papierochy
Kurzymy papierochy i pijemy kolę Pepsi Zero.
i pijemy niezdrowe rzeczy. <laughs>
<laughs> Ale dozwolone do jazdy. No i czekamy. Odpoczniemy, maszyny się ostudzą, pojedziemy w dalszą trasę. Już chyba się nie będziemy zatrzymywać, ani nie będziemy kręcić dodatkowych filmików, także tym filmikiem zakończymy tą dzisiejszą wycieczkę. Było fajnie, pogoda dopisała, dużo żeśmy zwiedzili. Będzie co oglądać przez zimę, także zapraszam Jeszcze na jakieś inne wycieczki, jak się w tym sezonie uda zrobić, zapraszam, a jak nie, no to w następnym sezonie zaczniemy z grubej rury.